Wyobraź sobie przez chwilę, że jesteś w najzimniejszej pogodzie, jaką kiedykolwiek poczułeś w życiu. Ale nie przez kilka minut, a przez miesiące. Nie masz kurtki, nie masz swetra, nawet koszulki. Tylko twoja nagla skóra w obliczu zimna, które może cię zabić w ciągu kilku godzin. Tak żyli nasi przodkowie czterdzieści tysięcy lat temu, aż jeden z nich wymyślił najbardziej genialny pomysł w historii ludzkości. Pewnego dnia ktoś wziął kły zwierzęcia, oszlifował je, aż zamieniło się w igłę i na zawsze zmienił los ludzkości. Nie mówimy o modzie, bracie. Mówimy o czystej przetrwaniu. To jest historia tego, jak nasi przodkowie wynaleźli odzież i nieświadomie dali nam jedno z najważniejszych narzędzi do podboju świata. Bez tej prostej igły z kości być może nigdy nie opuściłbyśmy Afryki. Nigdy nie przetrwalibyśmy epok lodowcowych. Nigdy nie skolonizowalibyśmy całej planety. To jest historia tego, jak kawałek ostrego kła stał się kluczem, który otworzył wszystkie kontynenty dla ludzkości. Aby zrozumieć znaczenie tego wynalazku, musimy cofnąć się w czasie o czterdzieści tysięcy lat. Świat był zupełnie innym miejscem. Wszędzie krążyły gigantyczne zwierzęta. Włochate mamuty, niedźwiedzie jaskiniowe wielkości samochodu i saber-toothed tygrysy, które zmusiłyby cię do biegu jak nigdy wcześniej. Jednak prawdziwym wrogiem nie były zwierzęta. Była to zimno. Temperatury były o dziesięć stopni niższe niż dzisiaj. Jeśli teraz w Warszawie zimą jest piętnaście stopni, wyobraź sobie, że było pięć stopni poniżej zera. Mówimy tu o cieplejszych strefach na naszej planecie. Nasi przodkowie już opanowali ogień, umieli robić narzędzia z kamienia i polowali w grupach. Ale był jeden ogromny problem. Nie mogli oddalać się zbyt daleko od stref tropikalnych, ponieważ zimno ich zabijało. Było jakby niewidzialna bariera, która uniemożliwiała im eksplorację większej części świata. Pierwsi ludzie, którzy opuścili Afrykę, mieli ze sobą skóry zwierząt, ale nie były to ubrania, jakie znamy dzisiaj. Były to basically kawałki skóry, które wiązano na ciele paskami. Działały w pewnym sensie, ale niewystarczająco, by przetrwać w naprawdę zimnym klimacie. Problem z tymi luźnymi skórami polegał na tym, że wiatr wdzierał się wszędzie. To było jak próba utrzymania ciepła pod prześcieradłem w środku śnieżnej burzy. Mogłeś mieć skórę największego zwierzęcia na świecie, ale jeśli nie przylegała dobrze do ciała, wciąż marzłeś. Dodatkowo te skóry ciągle spadały. Wyobraź sobie, że próbujesz upolować mamuta, a co pięć minut musisz zatrzymywać się, aby dostosować swoje ubranie. Było to niezwykle niepraktyczne i niebezpieczne. Potrzebowali czegoś lepszego, czegoś, co naprawdę by działało. Jeśli ta historia robi na tobie takie wrażenie jak na mnie, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić niesamowitych historii o naszych przodkach.
Następnie nadszedł moment, który wszystko zmienił. Około czterdzieści tysięcy lat temu, gdzieś w Europie lub Azji, anonimowy geniusz miał pomysł, który uratowałby ludzkość. Wziął kieł zwierzęcia, prawdopodobnie mamuta lub dzika, i zaczął nad nim pracować. Najpierw oszlifował go, aż stał się super cienki. Potem z cierpliwością, której nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, zrobił mały otwór na drugim końcu, używając narzędzi kamiennych. To była praca, która mogła trwać dni, ale efekt był magiczny. Pierwsza igła w historii. Ta igła nie była taka jak te, które znamy dzisiaj. Była grubsza, bardziej surowa i prawdopodobnie łamała się co chwilę, ale działała. Po raz pierwszy w historii ludzkiej można było przebić skórę i połączyć różne kawałki skóry w sposób mocny i trwały. Nici robiono z ścięgien zwierząt, włókien roślinnych lub nawet ludzkich włosów. Nie była to najpiękniejsza nić na świecie, ale była mocna i mogła wytrzymać napięcie. Łącząc igłę z tym prymitywnym włóknem, nasi przodkowie w końcu byli w stanie stworzyć prawdziwe ubrania. Pierwsze eksperymenty były podstawowe. Łączenie dwóch skór, aby stworzyć większą odzież lub tworzenie prymitywnych rękawów. Ale każdy szew to krok w stronę czegoś rewolucyjnego. Uczyli się manipulować materiałami w całkowicie nowy sposób. Technika szybko się doskonaliła. Odkryli, że mogą tworzyć mocniejsze szwy, używając pewnych wzorów szycia. Nauczyli się wzmacniać obszary, które najszybciej się zużywały i co najważniejsze, zdali sobie sprawę, że mogą tworzyć odzież, która idealnie pasowała do ludzkiego ciała. Ale igła z kości nie była tylko narzędziem, była symbolem ludzkiej zdolności do przekształcania rzeczywistości. Prosty, ostry kieł, a nasi przodkowie dosłownie szyli swojej przyszłości. Gdy już opanowali podstawową technikę, nasi przodkowie stali się prawdziwymi projektantami mody prehistorycznej. Ale ich moda nie polegała na tym, by dobrze wyglądać, tylko na przetrwaniu w warunkach, które zabiłyby każdego z nas w kilka minut. Opracowali różne rodzaje odzieży na różne potrzeby. Tworzyli warstwy bazowe przylegające do ciała, aby zachować ciepło. Na wierzchu nosili grubszą odzież, by chronić się przed wiatrem, a jako warstwę zewnętrzną używali wodoodpornych skór, aby pozostać suchym. Buty były całkowitą rewolucją. Wcześniej chodzili boso lub związywali skóry wokół stóp. Teraz mogli szyć buty, które naprawdę chroniły przed zimnem i wilgocią. Niektórzy archeolodzy znaleźli buty sprzed czterdziestu tysięcy lat, które miały wzmocnione podeszwy i bardzo zaawansowane systemy sznurowania. Odzież na głowę również całkowicie się zmieniła. Tworzyli czapki, które zakrywały całą głowę i część szyi. Niektóre miały uszy, inne miały daszki, aby chronić oczy przed słońcem odbitym w śniegu.
To było jak wymyślenie pierwszej linii odzieży do sportów ekstremalnych, ale najbardziej inspirujące było to, jak dostosowywali odzież do różnych aktywności. Mieli specjalne ubrania do polowania, lżejsze i bardziej elastyczne, aby móc się szybko poruszać. Mieli odzież do spania, grubszą i wygodną na zimne noce. I mieli odzież ceremonialną, zdobioną kośćmi, zębami i kolorowymi pigmentami. Rozwinęli również techniki, aby uczynić odzież bardziej trwałą. Nauczyli się garbowania skór, aby nie gniły. Odkryli, jak tworzyć wodoodporne szwy, używając tłuszczu zwierzęcego. I stworzyli systemy naprawcze, aby naprawiać odzież, gdy się psuła. Odzież stała się formą osobistej i grupowej ekspresji. Każde plemię miało swoje unikalne style, wzory i dekoracje. Była to forma wyrażania tożsamości i przynależności do konkretnej grupy. Zastanawiasz się, jak niesamowici byli nasi przodkowie. Jeśli chcesz odkrywać fascynujące historie o historii ludzkości, polub ten film i subskrybuj, aby niczego nie przegapić. Dzięki odpowiedniemu ubraniu nasi przodkowie w końcu mogli zrealizować swoje marzenia, które snuli przez tysiące lat. Eksplorować cały świat. Kość słoniowa nie tylko utrzymywała ich w cieple, ale także dawała im wolność podróżowania wszędzie po planecie. Migracja na północ była natychmiastowa. Grupy, które wcześniej nie mogły przetrwać poza strefą umiarkowaną, teraz mogły zapuszczać się w Syberię, Skandynawię i na zimniejsze obszary Azji. Ubranie dało im dostęp do zupełnie nowych terytoriów, pełnych zasobów, które nikt wcześniej nie wykorzystywał. Ale być może najważniejsze było to, że mogli przekroczyć do Ameryki. Cieśnina Beringa była zamarznięta, a tylko dzięki odpowiedniemu ubraniu mogli podjąć tę epicką podróż, która miała ich zaprowadzić do skolonizowania całego kontynentu. Bez kości słoniowej Ameryka być może nigdy nie zostałaby zasiedlona przez ludzi. W każdej nowej krainie musieli dostosowywać swoje ubrania do innych warunków. W Arktyce opracowali niezwykle grube ubranie w wielu warstwach. W górach stworzyli odzież chroniącą przed wiatrem i wysokością. W lasach robili lżejsze, ale odporne na gałęzie i kolce ubrania. Odzież pozwoliła im także polować na zwierzęta, które wcześniej były poza ich zasięgiem. Mogli podążać za stadami reniferów po zamarzniętej tundrze, mogli łowić ryby w zamarzniętych jeziorach, mogli polować w regionach, gdzie zimno blokowało dostęp wszelkim drapieżnikom.
Dzięki lepszym narzędziom przetrwania populacje ludzkie zaczęły rosnąć. Mniej ludzi umierało z powodu zimna, więcej niemowląt przeżywało, a społeczności stały się bardziej stabilne. Ubranie nie tylko ratowało życie jednostkowe, ale także umożliwiało rozwój całego gatunku ludzkiego. Różnorodność środowisk, które mogli zasiedlać, sprawiła, że stawali się bardziej kreatywni i innowacyjni. Każde nowe wyzwanie klimatyczne wymagało nowych rozwiązań, nowych technik, nowych sposobów myślenia. Ubranie zmusiło ich do stania się lepszą wersją samych siebie. Kiedy ostatni raz zastanawiałeś się, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś musiał uszyć swoje własne ubranie od podstaw? Czy sądzisz, że miałbyś umiejętności i cierpliwość, aby szyć igłą z kości słoniowej? Ale igła z kości słoniowej nie tylko zmieniła sposób ubierania się, całkowicie przekształciła społeczeństwo ludzkie w sposób, którego nasi przodkowie nigdy nie mogli sobie wyobrazić. Szycie stało się niezwykle cenioną umiejętnością, a ci, którzy ją opanowali, mieli specjalny status w społeczności. Po raz pierwszy w historii pojawiły się specjalizacje w dziedzinie tekstyliów. Niektórzy ludzie zajmowali się wyłącznie szyciem, podczas gdy inni koncentrowali się na polowaniu lub wytwarzaniu narzędzi. Ta podział pracy uczynił całą społeczność bardziej wydajną i produktywną. Ubranie stworzyło także pierwsze formy bogactwa, które można było gromadzić. Wcześniej można było być bogatym tylko w kategoriach żywności lub podstawowych narzędzi. Teraz można było gromadzić odzież wysokiej jakości, rzadkie skóry i dekoracyjne akcesoria. To całkowicie zmieniło struktury społeczne grup ludzkich. Techniki szycia stały się niezwykle cenną wiedzą przekazywaną z pokolenia na pokolenie. Matki uczyły swoje córki nie tylko jak używać igły, ale także jak wybierać najlepsze skóry, jak robić najlepsze nici i jak tworzyć najbardziej funkcjonalne wzory. Odzież zmieniła również relacje handlowe między różnymi grupami. Plemię mieszkające blisko zwierząt o specjalnych futrach mogły wymieniać je na narzędzia, żywność lub usługi. Powstały szlaki handlowe, które łączyły społeczności oddalone o setki kilometrów. Dzięki odpowiedniemu ubraniu ludzie byli w stanie formować większe i bardziej stabilne społeczności. Nie musieli już nieustannie przemieszczać się w poszukiwaniu cieplejszego klimatu. Mogli osiedlić się w jednym miejscu, budować bardziej skomplikowane schronienia, rozwijać bardziej złożone kultury i tworzyć trwalsze tradycje. Igła z kości słoniowej zmieniła także sposób myślenia o zasobach naturalnych. Wcześniej, kiedy zabijali zwierzę, wykorzystywali głównie mięso. Teraz każda część zwierzęcia miała wartość. Skóra na ubrania, kości na narzędzia, ścięgna na nici. Stali się bardziej efektywni i mniej marnotrawni. Co sądzisz o tym, jak jedna prosta igła mogła tak wpłynąć na społeczeństwo ludzkie? Myślisz, że są nowoczesne wynalazki, które miały podobny wpływ?
Kiedy patrzymy wstecz na ten kluczowy moment w historii ludzkości, zdajemy sobie sprawę, że nasi przodkowie pozostawili nam niesamowite lekcje, które są niezwykle aktualne dla nas dzisiaj. Historia igły z kości słoniowej uczy nas rzeczy, które możemy zastosować w naszym codziennym życiu. Pierwsza lekcja dotyczy znaczenia prostej innowacji. Nasi przodkowie nie potrzebowali super zaawansowanej technologii, aby zmienić świat. Potrzebowali kreatywności, cierpliwości i zdolności dostrzegania możliwości tam, gdzie inni widzieli tylko problemy. Czasem najlepsze rozwiązania są najbardziej proste. Druga lekcja to wytrwałość. Zrobienie igły z kości słoniowej przy użyciu narzędzi z kamienia wymagało dni skrupulatnej pracy. Jeden błąd i trzeba było zaczynać od nowa. Uczy nas to, że najlepsze rzeczy w życiu wymagają czasu, wysiłku i zdolności do niepoddawania się przeszkodom. Trzecia lekcja dotyczy tego, jak technologia może uwalniać ludzki potencjał. Igła z kości słoniowej nie tylko rozwiązała problem zimna, ale także otworzyła możliwości, które wcześniej były nie do pomyślenia. Przypomina nam, że najlepsze technologie to te, które rozszerzają nasze możliwości i pozwalają na osiąganie rzeczy, które uważaliśmy za niemożliwe. Nauczyli nas również o znaczeniu specjalizacji. Kiedy ktoś stawał się ekspertem w szyciu, korzystała na tym cała społeczność. Pokazuje to, że rozwijanie specyficznych umiejętności nie tylko pomaga nam, ale też przyczynia się do dobra tych, którzy nas otaczają. Historia igły z kości słoniowej pokazuje, że wielkie zmiany często zaczynają się od wynalazków, które wydają się małe i nieistotne. Nikt w tamtym czasie nie wyobrażał sobie, że jedna prosta igła zmieniłaby losy ludzkości. Przypomina nam to, że musimy doceniać pozornie proste pomysły, ponieważ mogą mieć ogromne konsekwencje. Na koniec nauczyli nas, że prawdziwa innowacja powstaje, gdy łączymy potrzebę, kreatywność i dostępne zasoby. Nie czekali na perfekcyjne narzędzia. Pracowali z tym, co mieli i stworzyli coś niezwykłego. I tak, bracia, prosta igła wykonana z kości zwierzęcej stała się jednym z najważniejszych narzędzi w historii ludzkości. Bez niej być może nigdy nie opuścilibyśmy tropików. Bez niej być może nigdy nie skolonizowalibyśmy wszystkich kontynentów. Bez niej być może nigdy nie stalibyśmy się dominującym gatunkiem na naszej planecie. Ta historia przypomina nam, że bycie człowiekiem oznacza bycie innowacyjnym, wytrwałym i nigdy nie zadowalającym się bieżącymi ograniczeniami.
Nasi przodkowie dostrzegli problem, który więził ich w klimacie i znaleźli rozwiązanie, które uwolniło ich do odkrywania całego świata. Następnym razem, gdy założysz kurtkę, buty czy jakikolwiek inny element odzieży, pamiętaj, że nosisz technologię sprzed czterdziestu tysięcy lat. Pamiętaj, że każdy ścieg łączy twoją teraźniejszość z anonimowym geniuszem, który pewnego dnia postanowił przekształcić ząb zwierzęcia w igłę. Nasi przodkowie nauczyli nas, że nie ma przeszkody, której nie można pokonać za pomocą kreatywności, cierpliwości i determinacji. Pokazali nam, że najlepsze narzędzia nie zawsze są najbardziej skomplikowane, lecz te, które najlepiej rozwiązują rzeczywiste problemy. Kościana igła dała nam wolność do życia w dowolnym zakątku świata. A ta wolność, bracia, jest jednym z największych darów, jakie pozostawili nam nasi przodkowie. Prosta igła w kształcie zęba na zawsze zmieniła losy ludzkości.